Teraz przejdziemy do bardzo ważnych produktów, jakimi są wędliny tradycyjne. Zaczniemy od szynki wędzonej. Proszę zwróćcie uwagę na włóknistość. Tutaj nie ma żadnego przeżelowania, to znaczy tylko, że w Bastionie Smaku nie używamy żadnych dodatków. Drugi produkt, schab wędzony. Myślę, że już po tym drugim będziecie Państwo czuli dużą różnicę. A tutaj dla dzieci damy mniejsze kawałki. Następny produkt, baleron wędzony. To jest taki smak baleronu, jak nasze babcie robiły. Zwróćcie też uwagę na kruchość tego produktu. Jest mięciutki, delikatny i przyjemny. Proszę bardzo. Co to może być? Powiecie mi, jak masz na imię? Kuba? Kuba, tak? Tak pamiętam, na początku mówiłeś. Kuba, co to może być? Co to jest za, za mięsko?
Skądś ją pamiętam, ale nie wiem, jak się nazywa.
Boczek wędzony. Proszę bardzo. Próbujcie. I mam coś dla Was, dla dzieci. Zrobiliśmy produkt zrazóweczka. W tej zrazóweczce ukryliśmy, powiem Wam, czosnek, bo musicie wiedzieć, że nie wszystkie dzieci lubią czosnek. Zrobiliśmy taki specjalny sos, wrzucamy ten posiekany czosnek do tego sosu, likwidujemy ten taki nieprzyjemny zapach czosnku, ale zostawiamy prozdrowotne właściwości. I jak wrzucicie to do brzuszków, to będzie się fajnie działo. Będziecie mieli mniejsze objawy katarku, kaszelku i jest bardzo delikatna. Jest to też szynka górna zrazowa. Czy to jest smaczne?
Tak. Mhm.